Teraz przeczytam Ewangelię. Ewangelia to jest ten centralny punkt liturgii Słowa, dlatego wszyscy wstajemy z szacunku do tego Słowa, tych słów, nie? Które można powiedzieć są takim centralnym orędziem Pana Boga na każdej mszy świętej do człowieka. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie przyszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźcie. Człowiek zasadniczo stawia sobie pytania o jakieś nurtujące go kwestie, szczególnie młody człowiek. Jaką szkołę mam wybrać, co będę w życiu robił, co mnie będzie zadowalać, gdzie się po prostu będę czuł fajnie. Myślę, że ten człowiek z dzisiejszej Ewangelii, z tego usłyszanego przed chwilą fragmentu świętego Marka, on w pewnym sensie też podobne pytania go nurtowały, nie? Chciał być człowiekiem szczęśliwym i to szczęście upatrywał w religijności.
Dlatego też przychodzi do Jezusa, który cieszył się autorytetem i uznaniem. Był taki etap na ziemi w życiu Jezusa, kiedy rzeczywiście On cieszył się ogromnym uznaniem, ogromnym poklaskiem, masa ludzi za nim szła. Później się ta grupa ludzi znacząco kurczyła i skurczyła, ale tak jak powiedziałem, na początku kupa ludzi za nim waliła, nie? Szło za nim mnóstwo ludzi. Jednym z nich był właśnie ten człowiek. I stawia Jezusowi to pytanie, które przykazanie w prawie jest najważniejsze? My zasadniczo mówimy, że ile jest przykazań? Co? Dziesięć, tak, nie? Izraelici też te dziesięć przykazań znali, ale mieli jeszcze wiele dopowiedzeń do tych przykazań, wiele przepisów. W sumie tych przykazań to się uzbierało aż sześćset trzynaście. Wypełniaj teraz sześćset trzynaście przykazań. I ludzie chcieli to robić, ale im to po prostu nie wychodziło. Nie dlatego, że mieli jakąś złą wolę albo nie wiem, że byli grzesznikami. Każdy z nas jest. Ale po prostu się w tym gubili, nie? Już nie wiedzieli, co jest dobre, a co złe, bo tyle tego było. Stąd to pytanie pod adresem Pana Jezusa, to które w końcu z tych przykazań jest najważniejsze? Co jest najważniejsze, nie? Dziś często, moi drodzy, ludzie mówią coś takiego na przykład. Najważniejsze to być dobrym człowiekiem. To prawda, <laughs> zgadzam się, że ważne być dobrym człowiekiem. Ale niedawno na przykład byłem z ósmą klasą w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Wiecie, co tam się działo. No. I tam oprowadzał nas taki pan i widział, że tu ksiądz jest z nimi, no to mówi, no ja tam jestem wierzący, to tak może z kościołem nie za bardzo, tam nie za bardzo praktykuję, ale ważna jest wiara. I tam mówi, chodźcie na religię, i tam uczcie się religii, ale mówi, pamiętajcie, najważniejsze jest być dobrym człowiekiem. Tak nie kwestionowałem tego, nie komentowałem, ale wróciłem do szkoły i później do nich mówię, wiecie, ja to taki bym, temu, temu panu nie zwracałem uwagi na to, ale śmiało bym powiedział, że ci ludzie, którzy takie rzeczy robili tam w tym obozie, ci oprawcy, ci kaci, przypuszczam, że w tamtym czasie nikt z nich o sobie by nie powiedział, że jest złym człowiekiem, skoro robi takie rzeczy. Wielu z nich, śmiało bym powiedział, że powiedziałoby o sobie, że oni rzeczy robią heroiczne, wspaniałe, wyświadczają wielką przysługę światu ludzkości, skoro takie rzeczy robią. Nie? Może tak być. I ten człowiek z dzisiejszej Ewangelii, który przychodzi do Jezusa, on też przychodzi Jezusowi, stawia to pytanie, bo wiecie, on był otoczony takimi ludźmi, których religijność była bardzo wykrzywiona.
Bardzo zdeformowana. Bo często w czasach Jezusa byli ludzie, którzy yy, uważali, że skoro im więcej tych przykazań będą wypełniać, tym bardziej będą się Panu Bogu podobać, nie? A czasami pogardzali drugim człowiekiem, yy, mówili, że to właśnie, że jeśli ktoś nie wypełnia tego dosłownie, no to Pan Bóg ani takiego człowieka nie kocha, ani takiego, takiemu człowiekowi nie jest w stanie przebaczyć. Dlatego Jezus zwrócił uwagę na to, że najważniejsza jest w punkcie wyjścia miłość Pana Boga, nie? Z tego powinna wynikać miłość do człowieka. Nigdy na odwrót. Myślę, że my jako chrześcijanie często właśnie najbardziej tracimy na tym, że w naszym życiu jest rozdźwięk między deklarowaną wiarą a jakimiś konkretnymi uczynkami. Chciałbym Wam tutaj wyświetlić taki obraz, który bardzo mną wstrząsnął kilka lat temu, w dwa tysiące trzynastym roku, to zobaczyłem, przeczytałem taki duży artykuł o kościołach we Francji. To jest zdjęcie przedstawiające wyburzanie kościoła w takim mieście Neuviges we Francji. To jest katedra, ona miała chyba ze trzysta lat. I jako że we Francji kościoły są własnością państwa, to tak nie bardzo już tam ludzie praktykowali wiarę w tej Francji. Francja była kiedyś katolicka, dziś już nie jest. I podjęto taką decyzję, żeby wyburzyć tę katedrę i dwadzieścia sześć innych kościołów zabytkowych. Już wyburzono wtedy, jak ja czytałem ten artykuł, a do wyburzenia przeznaczonych zostało kolejnych dwa tysiące trzysta kościołów we Francji. Tu u was w parafii tam od lat wznoszony jest kościół, tam się kościoły wyburza. I tak kiedy rozważałem to Słowo Boże, te słowa z Biblii przewidziane na ten dzisiejszy dzień, przypomniały mi się słowa z listu świętego Pawła, który napisał w takim liście do Koryntian. On się nazywa Pierwszy list do Koryntian. I on właśnie pisze coś takiego. Czy nie wiecie, że ciała wasze są świątyniami Ducha Świętego i że Duch Boży w was mieszka? Ciała nasze są świątyniami Ducha Świętego, bo Kościół to nie tylko budynek. Kościół to jest przede wszystkim człowiek. I skoro Jezus dziś nam daje takie bardzo konkretne słowo, to myślę, że chce nam po pierwsze przypomnieć o tym, że bardzo Mu zależy na tym, żeby ta świątynia naszego ciała, nasz duch, żeby wzrastał. Ale również idąc za tym zdjęciem i za tym słowem z dzisiejszej Ewangelii, śmiało można powiedzieć, że człowiek na skutek swoich decyzji może tę świątynię w swojej relacji z Panem Bogiem bardzo radykalnie zniszczyć. Na skutek swoich decyzji, w sposób niedostrzegalny i niezauważalny. I dlatego tutaj jesteśmy, żeby ta lepsza rzeczywistość się w naszym życiu dokonała, żeby ta świątynia naszego serca wzrastała, to poczucie, że Bóg jest, że jest obecny w moim życiu, że stoi po mojej stronie, nie? I żebym był, była w stanie tą wiarę przekuć w bardzo konkretny czyn. Przyniosłem tutaj, o, jest dobra, takich kilka elementów. Dwie chętne osoby poproszę do pomocy. Nie trzeba będzie nic gadać. Poproszę Cię. Masz tu taki wazonik, odwróć się do nas wszystkich. Poproszę jeszcze kogoś. To chodź. Kolega ma na imię Gabryś.
Emilka.
I Emilka weźmie tą butelkę, weź do przodu i spróbuj mu nalać tutaj wody do tego dzbanuszka. Okej, widzicie tutaj spływa to po tym dzbanku. Dlaczego tak się dzieje?
No bo jest folia na tym.
No właśnie, jest folia, nie? I ta folia stanowi taką barierę, że ta woda nie spływa do tego dzbanka. Więc można w jakiś sposób z tym problemem się skonfrontować. Proszę się nie bać. Mam tutaj nożyczki i tak uderzamy w to. I Emilka, spróbuj jeszcze raz. No, jest efekt. Dzięki bardzo. Podnieś to do góry. Jest, moi drodzy. Woda spłynęła, nie? Eee, I podobnie, dzięki bardzo, wracajcie na miejsce. Podobnie, moi drodzy, może być z sercem człowieka, nie? Że czasami jesteśmy zamknięci na Pana Boga, jak ten dzbanek, ponieważ ma taką folię i to, co On mówi do nas, w pewnym sensie po nas spływa. Mówimy, spływa jak po kaczce, nie? Taką barierą, która sprawia, że wiara do naszego serca nie jest w stanie się przedostać, jest zasadniczo po pierwsze nasza decyzja o tym, że ja odrzucam Pana Boga w moim życiu, że ja niekoniecznie jestem nim zainteresowany. A po drugie, często to może to pierwsze wynikać z tego drugiego, to zasadniczo to barierą jest nasz osobisty grzech.
Ale skoro Pan Jezus dziś w Ewangelii mówi coś takiego, że, yy, że trzeba Go miłować całym sercem i tak dalej, do tego człowieka mówi, że warto tą wiarę przekuwać w konkretny czyn, więc skoro On tak mówi, jesteśmy ochrzczeni w Jego imię, to może jest to możliwe. Chciałbym Wam przywołać teraz trzy przykłady takich konkretnych osób, yy, których świadectwo życia jest dla mnie osobiście potwierdzeniem tej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Sporo takich ludzi spotkałem, to są nie, nie, czasami ludzie święci, tam ogłoszeni jako święci, czasami niekoniecznie. I niektóre te, te przykłady takich osób chciałbym Wam teraz przywołać. Ta czarnoskóra kobieta, którą tutaj wyświetliłem Wam, nazywa się Józefina Bakita. Ona urodziła się w Sudanie w dziewiętnastym wieku, jeśli dobrze pamiętam, tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy rok. Kiedy była małym dzieckiem, doświadczyła potwornego zła. Wychowywała się, wiecie, w takiej wiosce afrykańskiej, tak, w tych takich domkach, takich glinianych, trzcinokrytych. Czymś takim, w takiej rzeczywistości się wychowywała i tak kiedy miała około dziesięciu lat, padła ofiarą y, takiego gangu mafii, która zajmowała się handlem ludźmi. Polegało to na tym, że taka grupa uzbrojonych ludzi wkraczała do takiej wioski yy, i wyłapywano takich ludzi, których po prostu można było sprzedać jako żywy towar. Kto stawiał opór, to umierał, kto był starszy, się nie nadawał, żeby iść, to umierał. Tych ludzi często obwiązywano łańcuchami i gdzieś tam na jakieś targowisko żywym towarem przekazywano i sprzedawano tych ludzi, nie? Ona też jako w momencie, kiedy była porywana również, jej matka została zamordowana, ponieważ stanęła w obronie jej i jej siostry, więc ona była, ona była świadkiem zabicia swojej mamy jako małe dziecko. I później trafiała w ręce od jednego właściciela do kolejnego, traktowana jako przedmiot w pewnej rodzinie arabskiej, takiej bogatej rodzinie arabskiej, u których, u ludzi, u których przebywała. Ona i więcej było tych niewolników, wycinano im takie, takie specjalne pentagramy na plecach, na oznaczenie tych niewolników. Często niektórzy z tych niewolników umierali podczas tego procederu. Ona to przeżyła. I trafiła w ręce pewnego właściciela europejskiego, bogatego człowieka, który kupił ją, aby zabrać ją do Włoch, do Mediolanu, żeby była pomocą dla jej, dla jej dorastającej córki.
Kiedy już była w Europie, po raz pierwszy zetknęła się z chrześcijaństwem. Zetknęła się z chrześcijaństwem, zainteresowała się krzyżem, kto to jest. Nigdy nie słyszała o Jezusie. I dowiedziała się, że to jest Jezus. Ona się zaczęła pytać, czy Jezus też był niewolnikiem, bo mówi, tak w Afryce traktuje się niewolników w ten sposób. No i jeden ksiądz, który ją prowadził, który jej to tłumaczył, mówi, nie, Jezus nie był niewolnikiem, dla nas, chrześcijan, był Bogiem. I też przez to swoją śmierć pokazał, jak przemoc jest rzeczą zupełnie bezsensowną. Ona później już, kiedy już miała ponad dwadzieścia lat, przyjęła sakrament Chrztu Świętego i wstąpiła do zgromadzenia sióstr kanosjanek, tak nazywało się to zgromadzenie włoskie. Wykonywała tam takie proste czynności. Siedziała na takiej recepcji klasztornej, gotowała, prała, ale jednocześnie była taką osobą ogromnego ciepła i ogromnego dobra. Tak jak była osobą tak wzruszająco dobrą. Mnóstwo ludzi, często pogubionych, uwikłanych w różnego rodzaju nałogi, uzależnienia, przychodziło do niej, aby z nią rozmawiać. I ciekawa rzecz, kiedy już umierała w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, postawiono jej takie pytanie, że gdyby dziś spotkała tych wszystkich ludzi, którzy ją tak skrzywdzili, kiedy była dzieckiem, to co ona by im powiedziała dziś? I ona wtedy powiedziała takie bardzo mocne słowa. Powiedziała coś takiego: gdybym dziś ich spotkała, to najprawdopodobniej ucałowałabym im ręce, bo dzięki temu spotkałam Chrystusa. To jest dla mnie przykład konkretnego wypełnienia tej Ewangelii dzisiejszej. I drugi przykład. Ta pani też już dawno nie żyje, zginęła w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Ona nie jest święta, świętą ogłoszoną, bo Józefina Bakhita była ogłoszona świętą. Ona nie jest ani świętą, ani błogosławioną. Nazywała się, nazywa się Józefa Mikowa Machaj, tak, tak się nazywa. Ona mieszkała niedaleko mnie. Ja mieszkam w Wadowicach na południu Polski i ona już mieszkała po tej stronie słowackiej. Polka, nauczycielka i katechetka. Przygotowywała dzieci do bierzmowania, do komunii, uczyła religii, tak bym powiedział. Bardzo lubiana, entuzjastyczna, pogodna osoba. Kiedy była, wybuchła druga wojna światowa, ona zaangażowała się w działalność Armii Krajowej, czyli działała przeciwko Niemcom i Pewnego dnia yy, została wydana przez wspólniczkę. To wiecie, tam w wojnę to się straszne rzeczy dzieją, nie? Jedni drugich również zdradzają, donoszą jedni na drugich, niestety takie rzeczy się również dzieją. I ona padła ofiarą takiego donosu. I kiedy już przebywała w więzieniu w Krakowie, to między innymi Niemcy, chcąc wydobyć z niej jakieś zeznania, posłali do niej żołnierza, który był kiedyś jej uczniem, który przygotowywał ją do bierzmowania. On chcąc tak złamać ją psychicznie, między innymi tłukł ją krzyżem po głowie, który otrzymał od niej na bierzmowanie. Nie? Takie działania między, między innymi podjęto. I jeszcze jedna rzecz, jako że nie szło z niej nic wydobyć, no to przez tydzień Niemcy nic nie dawali jej do jedzenia, nie? Kiedy minął już tydzień tego jej głodowania, bo zapisane zostały jej zapiski z tego więzienia, ona y, otrzymała od jakiegoś Niemca, od jakiegoś żołnierza, wrzucił jej tam do tej celi przez te kraty kawałek chleba. I ona, opisując to wydarzenie, pisze, że y, w pierwszej chwili miała ochotę tak się rzucić na ten chleb, nie? I wchłonąć go. Tak bardzo już była pokiereszowana wewnętrznie tym głodem, który przeżywała. Tydzień nic nie jadła, zaznacza. I zapisał się również, został zapisany również fragment tego momentu, kiedy ona spożywała ten chleb. Bo w pierwszej chwili ona też nie chciała go jeść, bo uznała, że może on jest naszprycowany jakimiś psychotropami, jakimiś narkotykami, które wygenerują u niej taką reakcję, że ona nieświadoma zacznie wydawać ludzi, którzy z niej, z nią współpracowali przeciwko Niemcom. Ale pojawił się jej uczeń, kolejny uczeń, który przygotowywała do bierzmowania i przez te kraty powiedział jej coś takiego, też był żołnierzem. Mówi do niej: szczęść Boże, proszę się nie bać, proszę to zjeść. Zachował się zapis jej modlitwy, który wypowiedziała, kiedy spożywała ten chleb. Mianowicie mniej więcej napisała coś takiego. Modląc się i dziękując Panu Bogu za ten chleb, mówiła coś takiego: Panie Boże, Niemcy pozbawili mnie wszystkiego, co miałam, co posiadałam, mojej godności, ale również pozbawili mnie doświadczenia spotykania się z Tobą w Eucharystii. Więc ten chleb, który teraz otrzymałam, chcę teraz zjeść jako wyraz mojej duchowej łączności z Tobą. Takie słowa jej modlitwy się zachowały, kiedy zjadła ten chleb. Krótko po tym Niemcy uśmiercili ją takim zastrzykiem z fenolu. I kiedy jej mąż odbierał jej ciało, to jeden z Niemców miał mu powiedzieć: gdybyście w Polsce mieli dziesięć takich kobiet, to my byśmy nie mieli co tutaj szukać.
I jeszcze jedna rzecz. Co zrobić, żeby ta Ewangelia w moim życiu i Twoim również się wypełniła? Przyniosłem tutaj jakieś tam tabletki, lekarstwa, witaminy. To nie będę się rozpytał, po co są tabletki, po co są lekarstwa. No ale zasadniczo, żeby lekarstwo przyniosło jakiś skutek, trzeba je po prostu jeść, trzeba je spożywać. No bo jeśli nie będziemy tego jedli, no to sorry. To, że sobie to kupimy i położymy na półce, to to po prostu nie zadziała. No niestety mam taką słabość. Jakiś czas temu zrobiono wyniki, wykonałem, no, lekarz zlecił, żeby wykon-, żebym wykonał tam jakieś wyniki, no i okazało się, że tam jakieś witaminy mam niedobór. No i nakupiłem tych witamin, żeby uzupełnić ten niedobór. No i tam jeden listek zjadłem i odłożyłem i zapomniałem zupełnie o tym. I mam teraz ten listek tych witamin, które są już przeterminowane, się nie nadają do niczego. No i drodzy, tak może być w życiu człowieka. My otrzymaliśmy podobny dar od Pana Boga, taką, można powiedzieć, yy, zbiór różnych witamin, duchowych witamin w postaci sakramentów, Słowa Bożego i modlitwy. Ale jeśli nie będziemy z tego korzystać, to to nie zadziała. To chrzest, który, który został nam udzielony w imię Pana Boga, on po prostu w naszym życiu nie zadziała. Tak jak te witaminy gdzieś tam położone na półce. Jeśli nie będziemy korzystać z modlitwy, no to też nasza relacja z Nim nie będzie się rozwijać, nasza wiara nie będzie się rozwijała. Jeśli nie będę miał kontaktu ze Słowem Bożym, no to też moje serce nie będzie się zmieniać. Więc moi drodzy, tak jak to słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, Jezus mówi, że najważniejsza jest miłość całym swoim sercem Jego i z tego powinna ta miłość przejawiać się w miłości względem drugiego człowieka. Pamiętaj, że jest to możliwe. Że Pan Bóg chce nam okazywać swoje wsparcie, ale najważniejsze, żebyśmy to pomoc od Niego umieli przyjąć. I jeszcze szybko chcę się z Wami podzielić takim dla mnie jednym z najbardziej spektakularnych doświadczeń mojego życia, w których doświadczyłem. Wiele było takich sytuacji, ale o jednej chcę Wam opowiedzieć. Mianowicie, jeszcze jak byłem w seminarium, to niedaleko seminarium w Pruszkowie mieszkał mój brat. On to jest człowiek kilka lat ode mnie starszy. Mam z nim dobrą relację, z nim i z jego żoną. I to, o czym mówię, to była taka sytuacja, kiedy oni już byli z żoną osiem lat po ślubie i nie mieli dzieci. I tych dzieci miało nie być.
Ja byłem taki bardzo zbuntowany przeciwko temu, że oni nie mają dzieci. Bardzo dobrzy ludzie, no tak finansowo dobrze stoją, ale ojciec duchowny nam mówił w seminarium, jak się modlisz, to szczerze masz mówić Panu Bogu wszystko, nie? Wszystko, z czym się zgadzasz, z czym się nie zgadzasz. I ten problem, dla mnie osobiście duży problem i przedmiot mojego dużego buntu, był treścią mojej osobistej modlitwy. Mówiłem mniej więcej Panu Bogu coś takiego, dużo mu o tym mówiłem. Jeśli jest taka Twoja wola, żeby oni tych dzieci nie mieli, no to ja się z tym nie zgadzam. Ty jesteś Bogiem, proszę Cię, zmień tą wolę. Nie? Dużo. Mówiłem mu o tym dużo i długo. Pewnego dnia przygotowywałem się wtedy do pierwszych ślubów zakonnych. Szedłem tak przez korytarz w naszym seminarium i usłyszałem taki wewnętrzny głos. Nie było tak, że ktoś gadał do mnie, tak wewnątrz to poczułem jakoś bardzo wyraźnie, nie? Że już Ciebie wysłuchałem, nie musisz mnie więcej prosić o to. No tak zrobiłem parę kroków i to było zbyt wyraźne. No i zadzwoniłem do niego, za telefon chwyciłem. Się pytam, co u Ciebie słychać? On mówi, no w porządku, tam przyjedź, pracujemy i tak dalej. Aha, pogadałem, już nie powiedziałem, dlaczego ja dzwonię tak naprawdę. Ale tak sobie pomyślałem, no to trudno, coś mi się tam wydawało wewnętrznie. Minął jakiś czas, dzwoni do mnie mama, mówi, słuchaj, słyszałeś, oni będą mieli dziecko, no nieprawdopodobne, ona w ciąży zaszła, nie? No i to okazało się jednak być prawdą. To tam może zabawnie teraz zabrzmi, co teraz powiem, bo się później okazało, że on nie powiedział mi o tym, bo on jeszcze wtedy o tym nie wiedział, nie? Czyli ja pierwszy wiedziałem, tak można powiedzieć, o tej ciąży. Później ona urodziła to dziecko, mówi, że lekarze w ogóle w szoku, że kobieta już w takim podeszłym wieku, że tak powiem, jak nie była jakąś starszą osobą, no ale jak na pierwsze dziecko to dosyć późno, to szok, że w ogóle taki lekki poród, że to nieprawdopodobne. Później urodziły im się kolejne dzieciaki, mają tych dzieci już dziś czworo. W każdym razie, moi drodzy, ten Bóg, który zapewnia nas o tej yy, swojej miłości, do tej miłości zaprasza w dzisiejszej Ewangelii, ja wierzę głęboko w to, że On rzeczywiście działa. Kieruje do Niego również mnóstwo próśb i spraw, na, które ty, na których to wypełnienie czekam już od lat. Po ludzku może to się nie wypełnia. Często te moje sprawy i prośby też tak się nie wypełniają, jakbym tego rzeczywiście chciał. Ale pamiętajmy również, że skoro jest Bogiem miłości, Bogiem, który kocha, to daje to, co nam jest najbardziej potrzebne, a nie to, co nam się wydaje za dobre i pożyteczne dla nas. Życzę Wam, moi kochani, by to słowo z dzisiejszej Ewangelii dziś, za rok, za dwadzieścia, za trzydzieści lat, przy Twojej współpracy z Panem Bogiem Tak jak On tego chce, tak jak On tego dla ciebie najbardziej pragnie, wypełniło się. Życzę Ci, abyś doświadczał, doświadczała relacji z Panem Bogiem jako osobą, która kocha, która chce Twojego zbawienia i która chce, abyś spotkał, spotkała się z Nim kiedyś w niebie. Amen.